Wrzucasz nogę.
Co normalnie biega tutaj, jakby, poczekaj.
Zaimponował mi tym ruchem. O Boże, mi zaraz pęknie uprząż. Trenerze, jakby co, to nie oglądaj tego.
Witam was w serii Potrzymaj mi Drina. W tym odcinku naszym gościem będzie Hubert Przytuła. Siemanko.
Siema.
Hubert jest zwycięzcą Pucharu Polski w speed climbingu. Co to w ogóle jest?
Speed climbing, czyli wspinaczka na czas. Polega to na tym, że musisz biec po prostu jak najszybciej do góry.
No tak. Można się było tego domyśleć i zmierzymy się w trzech konkurencjach. Pierwsza to będzie właśnie koronna dyscyplina Huberta, czyli wspinamy się jak najszybciej na piętnastometrową ścianę. Druga to będzie podciąganie, będziemy szukali maksymalnego ciężaru na jedno powtórzenie. I trzecia konkurencja to będzie przechodzenie ścianki bokiem, czyli taki test wytrzymałości chwytu. Co to za pielucha? M K. Medium.
Wstawiasz się do ściany, starasz się łapać chwyty nachwytem, nie? Tak? Możesz domykać kciuk. Wrzucasz nogę.
Co normalnie biega tutaj, jakby, poczekaj. Zastanawiam się jedna rzecz, ty patrzysz w ogóle na ręce albo na nogi? Jakie?
Staram się patrzeć do góry. Wrzucając nogę, patrzysz się na chwyt. Teraz ściągając się prawą ręką, skręcasz delikatnie kolano i dopiero wrzucasz tu prawą nogę.
Dobra, ja obstałem, że ja bym potrzebował jakieś dwa miesiące codziennego wchodzenia, żeby nauczyć się tak właśnie automatycznie prawo, lewa, prawo, lewa, żeby wiedzieć, co gdzie robić.
Słuchaj, ludzie nas oglądają, mówią, kurde, ale to łatwe, jeszcze te linki was ściągają. Podchodzą do ściany i nie jestem w stanie pierwszego ruchu zrobić.
Wiecie, jak ja to widzę? Ja po prostu będę musiał działać na spontanie. Ja się ustawię i będę cisnął na maksa, bo nie mamy czasu na to, żebym się uczył tej ścieżki. Zresztą nie o to chodzi, żebym ja był w tym specjalistą, tylko ja wchodzę tu z marszu i...
Ale ty chcesz wygrać, nie? Tylko zwycięstwo.
Wiadomo.
To jest magnezja w płynie. Pomaga w lepszej przyczepności na ścianie. Powoduje, że ręce się mniej ślizgają na chwytach.
Ja nie idę na skróty, gołe stopy, gołe ręce. Żadnych ułatwień. Wytłumaczę wam teraz zasady pierwszej konkurencji. Otóż chodzi o to, żeby jak najszybciej z ziemi dojść do samej góry, żebym ja miał jakiekolwiek szanse. Zrobiłem w ten sposób, że ja wchodzę mniej więcej do trzech czwartych?
Dwóch trzecich.
Do dwóch trzecich. Okej, do dwóch trzecich tam jest taka platforma. No i gramy do dwóch zwycięstw, czyli wchodzimy pierwszy raz, patrzymy, kto wygrywa. Jak drugi raz wygra ta sama osoba, to kończymy. Zająć pozycję. Gotowi?
Nie chciał raz. Się zdziwiłem, że byłeś tak wysoko.
Trudne to jest. Dobra, żeby nie było, ja go zajeżdżam taktycznie, kondycyjnie. Dawaj, Hubert, trzydzieści sekund i druga próba.
Tak długo?
Zająć pozycję. Gotowi?
A, oboje spadli w tym samym miejscu!
Ja pierniczę, miałem taką szansę na zdobycie punktu. Chryste Panie. To właśnie była moja taktyka, zajechać się, jedziemy dalej.
Moją taktyką będzie wolniejsze wbiegnięcie, by nie zrobić błędu.
Zająć pozycję. Gotowi?
Też się pomyliłem, ale miałem szansę, mordo! Pomyliłem się, ale zebrałem się. Dobieg do końca to jest mega ważne w tym sporcie, że mimo błędu musisz kurwa cisnąć do końca, ty co?
Trochę sobie też nogę obtarłem. Hubercik jest mega szybki, zobaczcie. Ja byłem gdzieś w połowie ściany, jak on już był na samej górze, czyli dwa razy szybszy ode mnie. dwa do zera dla niego w pierwszej konkurencji. Piąteczka, wygrywasz.
dwa zero? Jeszcze jeden bieg.
<laughs> Do dwóch zwycięstw graliśmy.
A, kurde.
Już na szczęście to już dwa wygrałeś. No i okej, przechodzimy do konkurencji drugiej, tutaj będzie podciąganie. Podchwyt. Chodzi o to, żeby z pełnych, z w pełni wyprostowanych rąk przenieść brodę nad drążek. Bez żadnego bujania. Podciągnięcia siłowe, dokładamy co dziesięć kilogramów i sprawdzamy, kto podniesie większy ciężar. No i zaczynamy. Pierwsze powtórzenie dziesięć kilogramów.
Masełko.
Tak realnie myśląc, sądzę, że czterdzieści kilogramów jest w moim zasięgu. pięćdziesiąt to jest chyba rekord życiowy, więc ciężko to będzie dzisiaj przebić, ale czterdzieści powinna pójść. U ciebie?
Teraz obecny okres y, treno, y, treningowy to nie jest czas i miejsce na maksy, więc nie wiem ile wyjdzie, ale myślę, że czterdzieści dam radę. Podciągnąć się.
Light.
Dobra, dziesięć to...
Dokładamy kolejną dyszkę.
Myślę, że to jest, może być konkurencja, w której mnie pociśniesz. <laughs> Dobra, nie będę puszczał wolno. Po co? Tak. A, ale urwał. Nie, ale to myślę, że z dwadzieścia kilo jeszcze z zapasu.
Bardzo lekko mu to idzie. czterdzieści kilogramów.
Panie, to boso. A ja jeszcze mam buty, ty. Czekaj, ja zdejmę buty. Buty z dwa i pół kilo ważą jak nic, jeszcze skarpetki. Rwi! Dawaj! A! Kurwa.
Poszło! Kurde, jestem zadowolony z tego.
O Jezu, już tu waży. O Boże, mi zaraz pęknie uprząż. Trenerze, jakby co, to nie oglądaj tego. O kurde, ale zapas. Ale nie wysyłajcie to mojemu trenerowi, bo on się nie zgodził.
Zablokuję mu dostęp do YouTube'a Olimp. Okej, teraz tak, jest pytanie. Mamy czterdzieści zaliczone, dalej czterdzieści pięć czy pięćdziesiąt?
czterdzieści pięć.
Okej, czterdzieści.
Lećmy połówkami, tak jak w skoku w dal. Dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Za, ja zaliczam, ja zaliczam.
Bez żadnego problemu. Okej, prawdopodobnie ostatnia moja próba. Zwiększamy do pięćdziesięciu kilogramów.
Dawaj, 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 dawaj!
Bez szans.
Aaaa! Kurwa, nalajcie, jeszcze wolno puszczę.
Bardzo łatwo to wyglądało Huberta. Wiecie co, on ma już niedługo zawody, więc nie może iść po swojego absolutnego maksa. Wystarczy, że mnie pokonał. Dalej nie idziemy, żeby go nie skontuzjować.
Mega się obawiam tej konkurencji, powiem ci, że wydawało mi się, że mnie pociśniesz.
I ostatnia konkurencja, czyli ostatnia deska ratunku mojego honoru. Będziemy przechodzili tą ścianę w jedną stronę i z powrotem. Chodzi o to, żeby nie spaść na ziemię i zrobić to jak najszybciej.
Start! Pamiętaj, że jedna próba tylko.
Tak jest, nie można się spompować, przejść spokojnie.
Zejść.
Mam problem. Ach.
Dobry. Zaimponował mi tym ruchem. czterdzieści sześć sekund, czterdzieści siedem. Tylko zwycięstwo, pamiętaj. To jest konkurencja stricte wytrzymałościowa. Trawers polega na tym, żeby poruszać się w poprzek ściany, nie spadając, nie dotykając nogami do podłogi. Dawaj, zawracasz. Minuta pięćdziesiąt dwa.
Już mnie to spompowało straszliwie. Uff. Muszę walczyć, żeby nie spaść. O.
Powoli zaczyna brakować wytrzymałości w łapach. Trzy minuty.
Jaka pompa. O.
Przejdź do tego, przejdź do tego, żeby z tego od razu pójść tutaj, nie do góry. O, tak, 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 dawaj.
Ale mam betonowe ręce.
To jest zajebisty chwyt, tu odpoczniesz, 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 odpoczniesz.
Ah. Ah.
cztery trzydzieści sześć.
Straszliwa pompa jest w przedramionach. Takich, że to jest walka, żeby sam po prostu nie spaść. Nie da się już ani otwierać palców, ani zamykać, tylko takie sztywne kłody się dźga.
Się zacząłem stresować. Myślę, że mogę za szybko iść i to mnie zgubi, że gdzieś tam się pomylę, potknę.
trzy, dwa, jeden, start.
Będę stosował ruchy tak jak Sobieraj, czyli daleko i nogami pracował. Nisko na nogę.
Półtorej minuty.
Półtorej? Niemożliwe. Wygrać na czas.
Ja liczę, że Hubercik w tej swojej szybkości ogromnej popełni jakiś błąd i spadnie na ziemię. To moja jedyna szansa.
Ile?
Minuta pięć.
O, dobra. Odpocznę trochę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, już czuję pompę. O kurde.
A jeszcze potem mam trening zrobić, tak? Dzięki. Naprawdę.
Stop! dwa dwadzieścia sześć. Czyli sprawdził się tak jak w pierwszej konkurencji, Hubert był dwa razy szybszy, tak samo i w tej też jest dwa razy szybszy. Tu nie ma przypadku.
Nie, już. Koniec z treningiem dzisiaj. Chyba nic nie pobiegam.
Jest pompa?
Taka buła jest.
No i niestety zostałem dzisiaj rozgromiony. trzy do zera dla Hubercika. Gratulacje.
Dzięki, mordo. Wygrać z takim zawodnikiem to jest taki zaszczyt. Normalnie jakbym pojechał na igrzyska. <laughs> Już mogę nie jechać.
Jak chcecie się z nim sprawdzić, wbijajcie do Lublina, wpisujcie Hubert Przytuła, tutaj go znajdziecie. Trzymamy kciuki za występ Huberta na igrzyskach. Tylko zwycięstwo!